Robert Lewandowski podjął decyzję. Wybrał klub. Ale właśnie w tym momencie historia, która z pozoru wydawała się już zamknięta, zaczyna nabierać zupełnie nowego znaczenia. Kiedy kataloński Sport opublikował informacje na temat przyszłości polskiego napastnika, wielu kibiców odetchnęło z ulgą, sądząc, że temat został definitywnie rozstrzygnięty. Lewandowski ma zostać w Barcelonie, mimo rozmów z Chicago Fire, mimo wieku, mimo narastających spekulacji. Jednak im głębiej wczytać się w szczegóły, tym wyraźniej widać, że to nie jest prosta decyzja i że prawdziwy zwrot dopiero nadchodzi. Według Sportu Lewandowski jasno zakomunikował, że chce nadal wiązać swoją przyszłość ze stolicą Katalonii. Czuje się tam dobrze, zarówno sportowo, jak i prywatnie. Jego rodzina zadomowiła się w Barcelonie, a sam piłkarz odnalazł tam stabilizację po burzliwych momentach związanych z kontuzjami i zmianami trenerów. Perspektywa pozostania w klubie jeszcze przez rok lub dwa jest dla niego atrakcyjna, co jasno wynika z doniesień katalońskich mediów. Jednocześnie jednak zarówno on, jak i władze Barcelony wstrzymują się z rozpoczęciem rozmów na temat przedłużenia kontraktu, który wygasa w czerwcu. To nie jest przypadek ani gra pozorów. To świadome czekanie na moment, w którym wszystkie karty zostaną odkryte. Początek obecnego sezonu nie był dla Lewandowskiego łatwy. Problemy zdrowotne, mniejsza regularność występów i naturalny spadek skuteczności sprawiły, że pojawiły się pytania o jego rolę w drużynie. Osiem goli i dwie asysty w dwunastu meczach to wynik, który wciąż robi wrażenie, ale nie jest już tym, do czego przyzwyczaił kibiców w swoich najlepszych latach. Mimo to Hansi Flick nadal postrzega go jako ważny element zespołu. Lewandowski nie jest już jedynym punktem odniesienia w ofensywie, ale pozostaje zawodnikiem, który potrafi zmienić przebieg meczu, uspokoić grę i dać drużynie doświadczenie w kluczowych momentach. Sam piłkarz jest świadomy upływu czasu, ale jak podkreśla Sport, badania biologiczne wskazują na wiek organizmu o kilka lat niższy niż metryka. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku Lewandowski skończy trzydzieści osiem lat, a mimo to wciąż utrzymuje się w bardzo dobrej formie fizycznej i mentalnej. Żelazna dyscyplina, konsekwencja w treningach i dbałość o detale pozwalają mu funkcjonować na poziomie, który dla wielu rówieśników jest już nieosiągalny. To właśnie ta świadomość własnych możliwości sprawia, że Lewandowski nie myśli o szybkim zakończeniu kariery, ale jednocześnie zaczyna patrzeć na swoją przyszłość w Barcelonie w inny sposób niż kilka lat temu. Największą zmianą, o której pisze kataloński dziennik, jest gotowość Lewandowskiego do zaakceptowania zupełnie nowej roli. Polak miałby pozostać w Barcelonie nawet jako zawodnik drugoplanowy, pełniący funkcję mentora dla młodszych piłkarzy. W przypadku sprowadzenia młodego, perspektywicznego napastnika, Lewandowski byłby w stanie wspierać go doświadczeniem, pomagać w adaptacji i stopniowo oddawać mu pierwszoplanową rolę. Dla Barcelony byłby to model idealny, połączenie doświadczenia, autorytetu i rozwoju nowej gwiazdy ofensywy. Jednocześnie Lewandowski doskonale zdaje sobie sprawę z realiów finansowych klubu.
Obecnie znajduje się na najwyższym szczeblu w hierarchii płac zespołu i wie, że ewentualna nowa umowa oznaczałaby znaczną obniżkę wynagrodzenia. Barcelona wciąż zmaga się z ograniczeniami finansowymi i nie spełnia zasady jeden jeden, która pozwalałaby na swobodne transfery. Każda decyzja kadrowa musi być dokładnie przemyślana, a przyszłość Lewandowskiego jest jednym z kluczowych elementów tej układanki. Sport zaznacza jednak wyraźnie, że Polak nie chce całkowicie zejść w cień. To już nie jest zawodnik, który trzy czy cztery lata temu potrafił reagować nerwowo na brak miejsca w podstawowym składzie i robić awanturę z powodu zmian. Dziś Lewandowski jest bardziej dojrzały, spokojniejszy i świadomy swojej pozycji. Akceptuje fakt, że jego rola może się zmieniać, ale wciąż chce mieć realny wpływ na grę zespołu i pozostawać ważną częścią drużyny. Kluczowym momentem całej tej historii będzie szczera i merytoryczna rozmowa z Hansim Flickiem. Hiszpańskie media nie mają wątpliwości, że to właśnie ona zdecyduje o przyszłości Lewandowskiego w Barcelonie. Relacja między nimi opiera się na przejrzystości i wzajemnym szacunku. Znają się doskonale jeszcze z czasów Bayernu Monachium, a w Barcelonie, jak podkreśla Sport, ich współpraca stała się jeszcze bardziej oparta na zaufaniu. Flick nie unika trudnych tematów, a Lewandowski oczekuje od niego pełnej szczerości. Jeśli trener uzna, że Lewandowski nadal może być przydatny drużynie, Polak nie będzie stawiał większych przeszkód przy podpisaniu nowej umowy. Jeśli jednak wizja Flicka będzie zakładała wyraźne przesunięcie go na dalszy plan, decyzja może okazać się znacznie trudniejsza. To właśnie dlatego rozmowy zaplanowane na przełom lutego i marca są tak istotne. Od nich zależy nie tylko przyszłość jednego zawodnika, ale także kierunek, w jakim podąży ofensywa Barcelony w najbliższych sezonach. Na koniec kataloński dziennik przypomina niezwykle ważny wątek. Sam Lewandowski uważa, że przyjście Hansiego Flicka było kluczowe dla jego drugiej młodości w Barcelonie i ponownego wzrostu formy. Bez Flicka, jak sugerują Hiszpanie, Polak być może już dawno opuściłby klub. To pokazuje, jak silna jest więź między zawodnikiem a trenerem i jak wiele zależy od ich wspólnej wizji przyszłości. Robert Lewandowski wybrał Barcelonę. Ale to, czy zostanie jej liderem, mentorem, czy stopniowo odda miejsce młodszym, wciąż pozostaje otwartą historią. Jedno jest pewne, najbliższe tygodnie i jedna rozmowa mogą zmienić wszystko, zarówno dla niego, jak i dla całej Blaugrany.